Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Jak widzicie, most już został skończony. Skończyłem most. Ładnie wygląda, prezentuje się też. Szczerze wygląda lepiej, niż sobie to wyobrażałem. I jak widzicie, główna atrakcja, czyli automatyczna hodowla kaktusów. Tu po prawej kaktusy, które były mi potrzebne, żeby wypełnić naszą hodowlę. A tutaj kaktusy same spadają. Jeżeli kaktusy są, płytka naciskowa się włącza, co powoduje, że świeci się lampka. Ok, teraz pokażę wam, jak jest w środku. Wejdziemy sobie tędy. Ojej. A wzory, czyli tu jest creeper, a tam świnka. Wzory po prostu były w folderze Minecraft i wykorzystałem to piksel do piksela i tak wyszło. Troszkę tam inaczej pozmieniałem, żeby ładniej się prezentowało. Dobra, to tak będzie wyglądać. Ja wam pójdę pokazać, jak to się robi. A jeszcze tutaj od boku wam pokażę. Tak wygląda krowa, a tutaj creeper. Jedna ściana jeszcze została wolna i chciałbym ją jeszcze dokończyć, ale nie starczyło mi materiałów, a chciałem już nakręcić odcinek. Przygotowałem już tutaj teren. Tu ładnie się zawaliło. I to jest 14 na 13. Można oczywiście, że jeżeli ktoś chce zrobić sobie 14 na 14 i jedną ściankę po prostu zalepić, żeby ładniej wyglądało, ale to nie widać zbytniej różnicy. Następnie robimy właśnie takie pasy wzdłuż. Odstęp, pasek, odstęp, pasek i teraz tak. Wystarczą nam sobie dwa wiadra z wodą, bo będziemy mieli potem automatyczne źródełko niekończące się. I wypełniamy co drugie. Tak żeby za każdym razem robiło się źródełko na środku. A dlaczego to mi tak?
Jest dobrze? Nie, nie jest dobrze. O! Tak to powinno wyglądać. I to idzie na 7 kratek, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, to pójdzie na 7. I teraz nie będę robił całego, bo już tam mam skończone, ale pokażę, jak to musi działać. Potem wycinamy coś takiego i puszczamy tutaj. Tu jeszcze trzeba wyciąć jedno w dół. Czyli wygląda to z góry mniej więcej tak. Tutaj niżej, a tutaj najniżej. Potrzebna nam będzie jeszcze drabinka do tego. Ej. Dobra. Dwa kubły wody. No i kładziemy. I jak widzicie, tutaj zaczyna wszystko zalewać i tutaj na przykład jest niepłynący kawałek. Dlatego przyczepiamy jedną drabinkę i wody tutaj już nie ma. I jeszcze jeden potrzebny będzie. Jeszcze jeden kubeł z wodą i teraz robimy z nim... Przepraszam, że tak mówię, ale chory jestem akurat troszkę. Dobra. I to wygląda tak. Na równym, tam gdzie się spotykają... Dobra, też to zaprezentuję też. Czyli tak. Tam gdzie woda się styka, po prostu robimy otwór. Czyli w tym miejscu i ona ładnie sobie wyleci. I tu można ustawić tą płytkę naciskową, która jest u mnie. Dobra, i teraz tak. Ustawiamy kaktus co drugi. Jak wiecie, nie da się jeden przy drugim. I tak samo tutaj. Ja ustawię tylko dwie. Nie będę robił tego, bo to zajmie za dużo czasu. Dobra. I teraz, jak wiecie, kaktus będzie rosnął sobie w górę. Ale... Oj, mam mało tego. Ale jak wiecie, trzeba go zostawić. I teraz będzie coś tak. Pamiętajcie, żeby nie ustawiać bezpośrednio nad kaktusem. Tutaj już o jedną wyżej można, ale nigdy nie ustawiajcie w ten sposób, bo po prostu kaktus nie wyrośnie. I teraz tak, tu można sobie spokojnie wejść. Ja będę musiał ustawić nad kaktusem, ale za chwilę to usunę. Tylko do zademonstrowania.
Dobra, ja to zrobię i zaraz jestem. Dobra, tak to wygląda już po skończeniu. Ustawię tutaj, gdzie jest niekończące się źródło. Musiałbym właśnie ustawić kostkę, żeby po prostu nie wlatywał tutaj kaktus, bo jak zobaczycie, po prostu nie wyleci stąd. I troszkę mi to nie tak wyszło, jak chciałem, ale no dobra. Tutaj sobie może właśnie ładnie spaść. Teraz bierzemy piasek i ustawiamy go tutaj właśnie, nie? Tutaj też bym musiał ustawić, ale nie mam już materiału. Dobra. I tutaj ustawiamy kolejne kaktusy. W ten sposób. Dobra. I to było na tyle. I po prostu za każdym razem ustawiamy kaktusy na przemian. Oj. Ustawiamy kaktusy na przemian, żeby wypadały. Zaraz zobaczymy, jak tutaj coś właśnie wylatuje na pewno. Będę patrzył od tej strony. Może już coś nam wypłynęło. O, już płynie właśnie jeden. Ale chciałem, żebyście to zobaczyli. O, tam widziałem, jeden wyskoczył. I pamiętajcie właśnie, żeby ścianki wybudować, żeby to nie przeleciało za to lub na ściankę, bo wtedy będzie nieciekawie. Bo zmniejszy to plony. O, i leci sobie ładnie, to płynie. I wypływa tutaj. Tak naprawdę możecie zrobić z tym, co chcecie. Możecie tutaj jeszcze więcej rzeczkę pociągnąć, żeby na przykład pod chatę wam to... Tylko pamiętajcie, że taki kaktus po wypadnięciu, po 5 minutach znika, więc nie możecie za daleko to zrobić. Ale spokojnie, jeżeli wypadnie nawet w tym miejscu, to i tak spokojnie dotrze tam przez te 5 minut. Nie płynie to rewelacyjnie szybko, ale na pewno... O, co tu jeszcze musiałbym powiedzieć? O, żebyście pamiętali tylko, żeby ustawić po prostu tu... Oj. Żeby ustawić tutaj, żeby nie wpadało. No, jeżeli jakieś pytania, to pisać. A ja się będę z wami żegnał. Na razie.